Siemano widzowie, właśnie tutaj będzie nadjeżdżał rogatek. Więc my się tu tyłem ustawimy, nie no, przodem. Pyk. Widzicie, jak ja tu pięknie kręcę? Pyk, pyk, takie drifciki małe. Dobra. O Jezus. Chodzę, patrzę. Jedzie coś? Nie, no nic tu nie idzie. Nic tu nie jedzie. O, siema Mateusz. O Jezus, o Jezus. Ała, potrąciło mnie. Pomocy. Pomocy, pociąg mnie potrącił. No. Za mną tutaj stoi nam. Nam stoi nam. Nam. Myślałem, że to jest man, a nie nam. No okej. Chyba ma, chyba właśnie w malucha teraz wjechałem. O Jezus, jeszcze nam tu wjeżdża. No dobra. Aha. No, fajnie tu jeżdżą. Przepisowo. <laughs> Gdzie ja tu mogę i być? Nie wiem. Myślę, mi się wydaje, że jestem gdzieś tutaj, koło Sęczkowa. No, gdzieś koło Sęczkowa. Jakoś tak. Dobra, przyspieszamy, nie będę tak wolno jechał, bo to jest nudne, jak ja tak wolno jeżdżę. Szósteczka, o ja. No teraz to ja mogę jechać. O Jezus. Jak on tu jeżdża? Powinni... O Jezus, o Jezus, o Jezus. Gdzie to żeż na... podjechałem? Ja tu kręcę jak nie wiem co. No. Teraz szukamy ósemki. To jest ósemka? Nie, piątka. Ósemka, nie, siódemka. Czy to jest ósemka? Moje oczy nie dowierzają. No. Sześć kapci zarobione.
To już pierwszy wrzesień. Ja nie mogę. Co to? Co, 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 to, co to się stanęło? Przecież ja jak dzisiaj wstawałem, miałem na myśli, że to jeszcze sierpień. A nie już, a nie już wrzesień. O Jezus. Pyk. Zawracamy, zakręcamy, pyk. Jedyneczka. No, no i teraz tutaj na rondzie pięćdziesiąt się jeździ jak zawsze. Obijamy się. O cały ja. Dobrze, że na żywo nie jestem, że nie jestem kierowcą. Bo ja bym już siedział w więzieniu pewnie za takie kierowanie. Może i teraz jakoś jeżdżę. No dobra. Mogę mościć. O, można walnąć. Y o Jezus. Ale ładnie się zatrzymałem. Po paczuszkę idziemy. Siema. Siema, mordo, co robisz? O, akurat smarce, moje ulubione. Tamte, tamte ja mogę codziennie sobie jeździć. Bo najgorsze jest to, że to jest daleko. A dopiero się co robi dzień. Czemu ja to musiałem nagrywać w nocy? No na żywo jest piętnasta. Dobra. Ja to nagram piętnasta siedemnaście dokładnie. A wy tam to nie wiem, kiedy wy to będziecie widzieli. Może drugiego września. Może pierwszego września o godzinie szesnastej. O Jezus. Znów pikało mi coś. Może to jest serio mój bus? Może to jest Tesla? Nie no, to chyba ewidentnie Tesla. Dobra, co ja będę tu jeździł tak wolno. Od razu szósteczka. Tak się na żywo chyba nie powinno robić, ale moje auto to przeżyje.
No, jedziemy jakoś. Jedziemy i to szybko, teraz to widać, tu można szybciej. Aha. No i się zaczyna wolniej jechanie. Pięćdziesiątką. No dobra. Teraz widzę, że, że ja nie jadę szybko. Jak tu ktoś serio będzie jakieś dwieście. Dzień. Dobra, teraz to już serio, będę pędzić. Gościu w dzień akurat e, miał wypadek. Myślę, że to w nocy są wypadki. Najczęściej. No chyba, że ktoś serio będzie komuś na czoło, no to nie, nie dziwię się. Już miałem raz kiedyś taki przypadek. Na przykład dzisiaj z tirem. Heh, ale tir oberwał. Ja nie mogę, co, co za korek. Aha. Idą. Dobra. Sobie postoimy w korku, fajnie będzie. Co, on nie jedzie? Ja mam paczkę do dostarczenia. Co wam tu pisze? K. No. <laughs> No i teraz oni sami robią tam korek. Za to lubię tą grę. Dobra, biorę inne auto. Co ja będę tym jeździł. Bierzemy malucha. Nie no, żartuję. Nie będę się, nie będę jeździł tym maluchem.
Okej. Ciche jest to auto. O jest, no dobra. Może i ciche, ale ma... Mogliby tu jeszcze takie coś tutaj jeszcze... Mm. Uff, a już myślałam, że utknę. Że na przykład ten... Że się, że się płaci za paliwo, nie? No nie wiem, po co to jest. Aha, okej, okej. O Jezus. O Jezus. No, serio jestem git kierowca, nie? Nie ma lepszego kierowcy ode mnie. Nie ma. Czy nie lepiej będzie jechać maluchem? Chyba maluch teraz się, się mi wydaje, że będzie najlepszy. Mm. Mm. O ja. Pamiętam, jak ja tam kiedyś jeździłem tym maluszkiem. Znów do niego powracam. Do tego pięknego maluszka. Idę pośpieszyć ten pociąg. Dzień dobry, dzień dobry. Mogę się z wami pobawić. Siema, siema. <laughs> Ciekawe, co ludzie by mieli w głowie, jakby takie coś zauważyli na żywo. Bym zrobił takie coś na żywo. Albym się stał popularny w głupi sposób. Bym był takim memem w całej Polsce. O Jezus. Aha. No. Zapomniałem, że maluch to, to nie jest jakieś, jakieś, jakieś auto o dużej mocy. Może to jest auto, w którym zmieniasz ciągle bieg, który w chwilę może mieć czwórkę, czyli że max. O tak. Nie wiem, jak ludzie umią jeździć na sam start maluchem. O, dwa maluchy będą tu jechać. Co ten maluch zrobił?
Te żółte auto miało pecha. Serio, pecha życia. Dwa maluszki, teraz sobie tu będą jechać. O Jezus, co oni mi robią z moim maluchem? No dobra, także więc, papa widzowie, żegnamy się.